Dzisiaj przyszedł czas na przegląd świątecznego asortymentu w kolejnych sklepach, a tym razem zaczniemy od H i M Home, gdzie znalazłam świetny zestaw solniczki oraz pieprzniczki w neutralnej kolorystyce w kształcie kamieniczek. Zestaw ten kosztuje pięćdziesiąt złotych. Z tym samym motywem jest także zestaw dwóch ślicznych porcelanowych filiżanek do espresso wraz ze spodkami w biało-brązowo-złotej kolorystyce. Cena tego zestawu, który może być też bardzo fajnym prezentem dla miłośnika kawy, to sześćdziesiąt złotych. Tu propozycja bardzo ładnych papierowych serwetek w stonowanych kolorach, również z motywem domków, które kosztują siedem złotych. I w tej samej stylistyce znalazłam także zestaw dwóch pachnących świec, również w prezentowym pudełku w cenie czterdziestu złotych, który także może służyć jako świąteczny upominek. Ciekawą propozycją jest także ta aksamitna świąteczna skarpeta z pomponami z pętelką do zawieszenia, która kosztuje pięćdziesiąt złotych. W H i M Home są świetne i też bardzo oryginalne świece w kształcie stożka, które dostępne są w różnych wersjach kolorystycznych oraz dwóch wielkościach. Mniejsze kosztują dziewiętnaście złotych, natomiast większe trzydzieści pięć. Zestaw piętnastu kremowych papierowych ozdób świątecznych ze srebrnym rantem w cenie siedemdziesięciu złotych, które można wykorzystać no, nie tylko jako klasyczne choinkowe zawieszki. O ciekawych pomysłach na ich wykorzystanie mówiłam już w tym odcinku, więc oczywiście zachęcam do jego obejrzenia. Drugi, sześcioelementowy zestaw w beżowo-oliwkowo-zielonej kolorystyce kosztuje czterdzieści złotych. Znajdziesz tu także bardzo fajne beżowo-szare lampiony. Cena tego większego to czterdzieści złotych, natomiast ten mniejszy kosztuje dwadzieścia złotych. No, jest to także bardzo fajna propozycja na świąteczny upominek. W H i M Home jest także spory wybór długich stożkowych świec w różnych kolorach. Zestaw dwóch sztuk to cena siedmiu złotych. Znalazłam też przepiękny papier do pakowania prezentów w cenie piętnastu złotych za pięciometrową rolkę.
I kolejne niezwykle urocze ozdoby choinkowe, tym razem szklana laska cukrowa w wersji biało-czerwonej, która kosztuje dwadzieścia złotych. Dostępna jest także w wersji biało-złotej. Oraz dwupak aksamitnych bordowych kokard z ćwiekami na złotym sznureczku i różowo-czerwona bombka z satynowymi nićmi w cenie dwudziestu trzech złotych. Zajrzyjmy teraz do Action i sprawdźmy, jaki fajny świąteczny asortyment uda nam się tutaj znaleźć. Już na samym wejściu moją uwagę zwróciła ta duża drewniana figurka anioła, która wykonana jest z drewna mango i kosztuje dwadzieścia złotych. Dostępna jest także wersja z choinką. Ledowa girlanda świetlna z motywem dziesięciu drewnianych domków w cenie osiemnastu złotych. Dla miłośników drewnianych i też naturalnych dekoracji świątecznych w Action dostępny jest naprawdę spory wybór zawieszek, które mają najróżniejsze kształty i kosztują cztery złote za sztukę. Propozycja zawieszek o kształcie laski cukrowej w dwóch różnych wersjach, które kosztują cztery pięćdziesiąt. I kolejna urocza zawieszka, tym razem karuzela z konikami, także w cenie cztery pięćdziesiąt. Ta metalowa gwiazda z malutkimi dzwoneczkami wygląda naprawdę świetnie. Dostępna jest w dwóch wersjach kolorystycznych, złotym oraz grafitowym, a jej cena to cztery pięćdziesiąt. Może ona służyć jako klasyczna ozdoba choinkowa, ale także być na przykład ozdobnym elementem przy pakowaniu prezentów, który zawieszony jest gdzieś przy wstążce. I te brokatowe śnieżynki występujące w dwóch kolorach, czarnym oraz starego złota, które kosztują dwa pięćdziesiąt. Szklana bombka z suszkami w środku to także propozycja naturalnych ozdób świątecznych, które będą przepięknie wyglądały na choince. Bombka kosztuje cztery złote.
W Action jest naprawdę spory wybór świetnych świątecznych kartek pakowanych w zestawy po kilka sztuk w bardzo rozsądnych cenach. Mogą być one wykorzystane na przykład jako dodatek do świątecznego prezentu, w środku którego wpisujemy życzenia, albo jeżeli chce się komuś podarować na przykład pieniądze w ramach takiego prezentu, to z pewnością taka kartka będzie wyglądała bardziej elegancko niż pieniądze, które wsadzone są w samą kopertę. Daj znać w komentarzu pod filmem, czy wolisz dostawać prezenty, czy raczej pieniądze. Znalazłam również girlandę składającą się z piętnastu szklanych kul z elementem białej gwiazdki, która kosztuje piętnaście złotych. Dostępne są tu także bardzo fajne figurki Dziadka do Orzechów w różnych wersjach kolorystycznych oraz wielkościach. Największe kosztują trzydzieści złotych, średnie osiemnaście, a najmniejsze niecałe osiem złotych. Zajrzałam także do sklepu Half Price, w którym znalazłam bardzo fajne, duże, proste, minimalistyczne, gęste świąteczne wieńce z szyszkami w cenie stu trzydziestu złotych. A także śliczne zestawy kuchennych ściereczek ze świątecznymi motywami w cenie trzydziestu pięciu złotych za komplet. Ta duża figurka choinki w cenie dwustu pięćdziesięciu złotych wygląda uroczo, no tak jakby była ona wykonana z pierników, które polane są lukrem. Bardzo spodobała mi się również ta złota wersja, dużo mniejsza niż poprzednia, w cenie siedemdziesięciu złotych.
I śliczny, duży, czerwony, świąteczny kubek z figurką w środku, który kosztuje trzydzieści złotych. W dzisiejszym odcinku to już cały przegląd polecanego przeze mnie świątecznego asortymentu z tych trzech sklepów. Niebawem pojawi się oczywiście kolejny film z kolejnymi miejscami, które odwiedziłam. Ja przypominam jeszcze o subskrypcji mojego kanału, o kliknięciu przycisku dzwoneczka, aby być na bieżąco ze wszystkimi nowościami, które będą się tutaj pojawiały, oraz łapce w górze pod tym filmem. Oczywiście jak zawsze bardzo Ci dziękuję za Twoją obecność oraz za Twoje wsparcie. My widzimy się wkrótce w kolejnym odcinku. Trzymaj się ciepło, do zobaczenia, cześć!